Dzień dobry. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku po bardzo, bardzo, bardzo długim czasie nieobecności, w kolejnym odcinku języka polskiego <clears throat> domowej roboty w wersji deluxe. I e, dzisiaj e, chciałbym e, e, coś takiego szczególnego. Znaczy wszystkie te deluxowe odcinki są, są, są szczególne, ale ten chciałbym taki szczególnie szczególny. Ja dawno, dawno rzeczywiście nie nagrywałem, yy, dlatego że no tak się poskładało z różnych względów. Dość ważną przyczyną jest moja wzrastająca niechęć do kamery, bo muszę codziennie teraz dobrych parę godzin wysiedzieć na te- telekonferencjach. No i w związku z tym troszeczkę już mi później nie, nie, nie wystarcza ochoty na to, żeby, żeby nagrywać, ani siły, ani też czasu, jeszcze paru innych rzeczy. No to jest w ogóle nieistotne. Natomiast jakoś tam istotny jest dzień, który sobie wybrałem na powrót z tym moim językiem polski, polskim domowej roboty wersja deluxe. A tym dniem są moje urodziny. Tak, mam dzisiaj urodziny. Do czego nie przywiązywałbym szczególnej wagi, bo to <laughs> nie są osiemnaste, ani nawet nie trzydzieste szóste urodziny, tylko czterdzieste trzecie. Urodziny się wydarzają co roku, więc robienie jakiejś szczególnej afery z, z tym, że po raz czterdziesty trzeci już się je obchodzi, to chyba jakoś by było może nawet niestosowne. Natomiast chciałem złożyć wam życzenia. To, to może się komuś wydawać dziwne, że przecież urodziny są po to, żeby życzenia dostawać, a nie żeby je składać. Ale mnie się wydaje, że urodziny też śmiało mogą być po to, żeby, żeby te życzenia składać. Jest taka bardzo ładna buddyjska opowieść o pewnym mistrzu, który zawsze w dniu swoich urodzin miał taką ambicję, żeby obdarować prezentem każdego, kogo spotka. <clears throat> Mnie się bardzo ta, ta historia spodobała. No więc postanowiłem sobie, że też, też wam, też wam takie życzenia złożę. No a ponieważ język polski domowej roboty i ponieważ wersja deluxe, więc jakoś takie wiersze mniej oczywiste, które dla mnie są jakoś bliskie i dla mnie coś, coś znaczą, no to będzie taki wiersz. Wiersz będzie pretekstem do życzeń, a może w zasadzie w tym wierszu po prostu są te wszystkie życzenia, które chciałbym wam złożyć.
I tym wierszem, a właściwie poematem, dlatego nie chciałbym go zagadać, bo film wyjdzie mi po prostu za, <laughs> za długi i się później nie zmieści na YouTubie. Tym filmem, tym, tym wierszem, przepraszam bardzo, poematem będzie wstrząsający antywojenny manifest Allena Ginsberga zatytułowany Sutra Wibracji Wichity, w oryginale Wichita Vortex Sutra. I rzeczywiście to jest tak, że ten poemat wielkiego amerykańskiego poety tak się złożyło, że z różnych powodów w którymś momencie postanowiłem sobie spolszczyć, bo on jeszcze nie był obecny w języku polskim. I zdaje mi się, że nie jest obecny w języku polskim jak na razie w żadnym innym, w żadnej innej wersji niż to moje bieda spolszczenie. Powody, dla którego, dla których podjąłem się tego bardzo trudnego dla mnie zadania, są bardzo różne. I one są szczegółowo wyjaśnione w miejscu, gdzie ten poemat można znaleźć. Ja go podlinkuję później pod, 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 pod tekstem, pod filmem. I tam, tam będzie można przeczytać troszeczkę więcej o tym poemacie, bo, bo tak jak mówię, no nie chciałbym zagadywać i chciałbym jak najszybciej przejść, przejść do czytania tego niekrótkiego tekstu. Dlaczego Ginsberg jest ważny, to w ogóle, w ogóle szkoda gadać. To nie, nie, nie miejsce to i nie czas na, na opowieść o ważności Ginsberga. Też zakładam, że przynajmniej część osób, które patrzą na ten kanał, oglądają, albo coś tam wiedzą i, i, i to nazwisko nie jest im obce, albo też są na tyle ciekawi, że po prostu sobie sprawdzą, kim był ten pan. Natomiast mówię tu oczywiście o tych osobach na, na co dzień, bo, <laughs> bo część moich oglądaczy tej, tej wersji deluksowej, no to są po prostu ludzie, którzy o poezji wiedzą znacznie więcej niż, niż ja wiem i kiedykolwiek będę wiedział, więc to w ogóle tutaj szkoda gadać. Natomiast Ginsberg oczywiście jest poetą wybitnym, jest poetą ważnym, jest poetą wielkim. I, i ten jego poemat też jest strasznie ważny. On, on w, w literaturze amerykańskiej ma dość duże znaczenie. On był inspiracją dla, dla wielu, wielu twórców kultury amerykańskiej. Jakby odwołania do Wichity się pojawiają bardzo często. Zresztą później on miał też wersję muzyczną, fortepianową, zrobioną przez no, przewybitnego kompozytora współczesnego, czyli przez Philipa Glassa. Więc, więc to jest utwór, który w, w literaturze, kulturze amerykańskiej ma bardzo duże znaczenie. <clears throat> Więc Ja bym chciał go przeczytać, no ale nie tłumacząc za dużo, kim był Ginsberg, co tak jak mówię, wydaje mi się albo niepotrzebne, albo niestosowne, chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, jednak, jakoś tego Ginsberga sobie ustawić. Otóż Ginsberg to jest przede wszystkim facet, który kojarzy się z buntem. No i ten bunt można by było rozmieniać tam na, na, na drobne, przeciwko czemu ten bunt ginsbergowski się kieruje. Natomiast mnie się wydaje, że przede wszystkim obiektem tego buntu Ginsberga, obiektem tych jego dzikich szarż jest posiadanie. Jest jakby takie definiowanie człowieka przez to, co posiada i przez to, co może posiąść, najlepiej w drodze kupna, ale też przeciwko temu, że człowiek jest posiadany przez coś. Tak? Z jednej strony ten taki ginsbergowski projekt człowieka, o ile możemy mówić o czymś takim, człowieka głęboko wolnego, to jest projekt człowieka, który nie posiada, a nawet jak posiada, to może to w każdym momencie zostawić. I tutaj Ginsberg, rewolucjonista, taki lewacki, anarchizujący i w ogóle nie wiadomo jaki, okazuje się bardzo bliski takiej tradycji mądrościowej, którą utożsamiamy z Buddą, którą utożsamiamy nawet z Jezusem, z, z różnego rodzaju jakimiś tam mędrcami, którzy też w gruncie rzeczy no, no mówią nam to samo, tak? Nie jesteś tym, co posiadasz, tak? Ale z drugiej strony ten bunt Ginsberga skierowany jest przeciwko posiadaniu człowieka przez coś, tak? Przez, przez cokolwiek, przez jakąkolwiek mądrość, przez jakąkolwiek wiedzę, przez jakikolwiek układ społeczny, polityczny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ginsberg chce, żeby człowiek nie czuł się posiadany przez to wszystko. Żeby z jednej strony nie musiał chcieć posiadać różnych rzeczy, a z drugiej strony, żeby nie czuł się posiadany przez coś, nie czuł się zawłaszczony przez cokolwiek. On może to mieć, może to użytkować, może się z tym czymś wiązać, afiliować, sympatyzować z czymś, ale niech nie będzie przez to coś posiadany. Niech ma w sobie ten taki margines świadomości tego, że, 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 że z jednej strony nie musi posiadać, a z drugiej strony nie musi być posiadany, że w dowolnym momencie może się uwolnić. I tym czymś, co posiada człowieka w wierszu Wichita Vortex Sutra, w, w sutrze wibracji Wichity, jest wojna.
Nie tylko bardzo konkretna wojna, w cieniu której Ginsberg pisze ten poemat, czyli wojna wietnamska, która wtedy w sześćdziesiątym szóstym roku była na takiej fali wznoszącej się, ale każda wojna. Bo Ginsberg pisze ten swój poemat w taki dziwny sposób. On sutrę napisał jadąc autobusem, tak przynajmniej gdzieś to się utrwaliło w przekazach. I po części nagrywając, po części gdzieś tam zapewne notując różne jakieś takie rzeczy, które mu przychodziły do głowy. I to wszystko składa się w takie monstrualne, rozgałęzione, no bo on to dopiero później jakoś tam montował, składał w jedną całość. To jest wszystko takie właśnie rozjechane, poharatane, poszatkowane. I ten, ten cały niemożliwie gadatliwy poemat, taki strasznie rozbuchany, podporządkowany jest pewnemu objawieniu, pewnemu olśnieniu Ginsberga. Ginsberga olśniło to, jak bardzo człowiek jest zniewolony przez wojnę. I powiadam jeszcze raz, tu nie chodzi o wojnę konkretną, o wojnę wietnamską, tylko chodzi o to, że Ginsberg zauważa, że stan umysłu człowieka Zachodu w połowie dwudziestego wieku jest sformatowany przez myślenie w kategoriach wojny, w kategoriach dominacji, w kategoriach konkurencji, w kategoriach wyniszczenia, w kategoriach, no wszystko jedno, tak, rywalizacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w związku z tym, powiada Ginsberg, musimy wyzwolić się z wojny. Nie chodzi o to, żebyśmy jakby oddalili od siebie w taki praktyczny sposób wojnę, na przykład wojnę wietnamską. To też jest szalenie ważne. Ale chodzi o to, że tak naprawdę nie wyzwolimy się z wojny, dopóki będziemy pozwalali na to, żeby wojna rządziła nami, żeby rządziła naszymi umysłami, żeby rządziła naszymi językami. Bo Ginsberg, jadąc przez tą swoją Amerykę, kartkując czasopisma w jakimś motelu, patrząc kątem oka na telewizor na stacji benzynowej, jednocześnie wszędzie widzi wojnę. Wszędzie widzi wojnę, która infekuje nasz język, która sprawia, że my uważamy, że wszystko, co robimy, jakoś, jakoś, jakoś wpisuje się w logikę permanentnej wojny. I w ten sposób Ginsberg tworzy poemat, który jest pacyfistyczny, ale nie jest pacyfistyczny w sensie takim naiwnym. To jest poemat, który mówi, że nie ma innego pokoju niż ten pokój, który człowiek ma w sobie.
I nie ma innego zwycięstwa nad wojną, niż wtedy, kiedy my pozbędziemy się wojny z naszych dusz, serc, umysłów, z naszego języka, z naszego postrzegania drugiego człowieka. Wtedy będziemy mogli prowadzić ze sobą spory, wtedy będziemy mogli się konfliktować, wtedy będziemy mogli się ścierać, wtedy będziemy mogli deliberować, kiedy tak naprawdę wyzwolimy się z wojny. I to jest takie przesłanie pokoju, wielkie przesłanie pokoju Allena Ginsberga, które chciałbym wam zostawić z okazji, z okazji moich urodzin. I z okazji tych moich urodzin chciałbym wam życzyć wszystkim pokoju. Sobie też. W tym takim czasie, który jest czasem straszliwie nasyconym retoryką wojenną. Począwszy od polityków, którzy nas napuszczają na wojny, a skończywszy na retoryce walki z epidemią, która też operuje słownictwem wojennym. Wszystko, wszystko, wszystko w nas opłaca się wojnie. Jest taki wers w tym poemacie. Ja w przypisach tłumaczę, dlaczego on jest taki ważny. Wszystko, co, wszystko, co robimy, opłaca się wojnie. Więc chodzi o to, żebyśmy przestali się opłacać wojnie. W każdym tego słowa znaczeniu. No i tego, tego sobie życzę. Ja bym chętnie pogadał dłużej o tym Ginsbergu. Ja szczerze powiem, nagrywam ten film po raz drugi, bo przyznam się, nagrałem za pierwszym <laughs> razem, ale tak strasznie się rozgadałem, że, że sprzęt zaczął mi protestować i po prostu po raz pierwszy nagrywam film po raz drugi. Naprawdę. Na tym kanale jest dziesięć tych odcinków deluksowych i prawie sto takich zwykłych odcinków lekcyjnych gdzieś tam wrzucanych z komputera, ale po raz pierwszy nagrywam coś po raz drugi z najlepszymi życzeniami dla was wszystkich i mam nadzieję, że tym razem już nic mi nie przeszkodzi. No to spróbujmy. Ja, ja będę czytał z telefonu, więc bo, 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 bo mam to w telefonie, tak ekologicznie, więc, więc nie marnując papieru, Sutra Wibracji Wichity Allena Ginsberga. Jestem już stary i samotny, tu w Kansas, ale nie lękam się i głoszę swą samotność w autobusie, bo nie sam jestem samotny, ale my wszyscy, jak Ameryka długa, ludu mój. I samotność ta jest wierzbą, równie dobrze sto księżyców temu, jak i teraz, gdzieś w Kansas.
Nie bezkres równin knebluje nam usta, w które o północy napływa ekstaza języków, gdy drżą nasze ciała wsparte pierś w pierś na materacu. Nie pustka nieba, która każe powlekać twarze zobojętnieniem, ani ubrania krępujące pożądanie, którym jarzy się ukochana skóra, biała gładź brzucha ukorzeniona we włosach łonowych. To nie Bóg przynudzający o zapieraniu się samego siebie, tej rozsłonecznionej róży zarumienionej z bezwstydnej rozkoszy od oczu aż po podbrzusze. Tak. Wszystko robiliśmy w imię tej potworności, którą zwiemy miłością, pragnieniem i brakiem. Lękając się, że nie jesteśmy jedynymi ciałami kochanymi przez wszystkie oblubienice z Kansas City, całowanymi przez każdego chłopca z Wichita. Och, a przecież tak wielu łączyło się ze mną w skowycie na moście nad Republican River, zanosząc się bezgłośnym łkaniem z rozpaczy, że nie ma na to słów. Na nieodśnieżonej, bocznej drodze przerzuconej nad autostradą szukałem języka, przejścia ku wam, gdy wszystko, co powiemy, opłaca się wojnie. W komunikacyjnej gorączce przewody drżą nad równiną od Junction City. Pędy autostrady wrastają w bezgraniczne łąki. Szosy omijają Abilene i wypadają na Denver, penetrowane przez weteranów miłości, aż do Wichita, gdzie głowa McClure'a eksplodowała dzikim pięknem na bani z pomiędzy samochodowych foteli, na zamglonej od neonów ulicy piętnaście lat temu. I aż do Independence, gdzie wciąż żyje starzec, który zgubił bombę niewolącą ludzką świadomość i czyniącą kosmiczne ciało nawiedzonym domem. Teraz, przemykając pustymi równinami, gdzie żaden gigantyczny demon wcielony w maszynę nie szpeci horyzontu, gdzie tylko herlawe sylwetki pni i drewniane chałupy graniczą z nieboskłonem, wieszczę swe objawienie, wiecznie powracające, odkąd człowiek przemierza Kansas i wszelkie inne wymiary. Radość odrodzoną na pogorzelisku wielkiego smutku Boga wojny. Osierocony gada ze mną. W bezdomności burego pustkowia milkną marzenia o kolektywnej jaźni, która czyni naród ciałem wierzby wypowiedzianej w deklaracji dążenia do szczęścia.
Wzywam wszystkie siły wyobraźni do siebie w tym wozie, by wieszczyć. Przybywajcie wszyscy władcy człowieczego królestwa, które przychodzi. Nagi Shambhu Baba skryty pod popiołem. Kaki Baba porastający szaleństwem wśród psów. Deorahawa Baba zawodzący, och jak cierpią, jak cierpią. Sitaramonkar Das Thakur nakazujący wyzwolenie od pragnień. Satyananda wznoszący dwa palce w znaku pokoju. Kalipada Guharoi praktykujący jogę w obliczu pustki. Shivananda dotykający piersi i intonujący Om. Srimata Krishnaji z Brindabanu uczący, jak powierzyć się guru. William Blake, niewidzialny ojciec anglojęzycznych widzeń. Sri Ramakrishna, mistrz spoglądania tam, a jeśli tu, to tylko by opłakiwać matkę. Chaitanya z ramionami pląsającymi w rozśpiewanych modłach. Chango miłosiernie osądzający nasze ciała. Durga Ma pokryta krwią, zmywającą nasze wojownicze złudzenia. Tathagata o milionie twarzy przekraczający cierpienie. Hare Krishna zstępujący, by zbawić ten wiek bólu. Ofiara serca przyjęta przez mojego Chrystusa. Allah współczujący, Jahwe sprawiedliwy. Wszyscy oświeceni książęta ziemi, wszystkie przedwieczne serafiny płonące niebiańskim pragnieniem, dewowie, jogowie i święci, wam śpiewam. Nawiedzcie moją osobną obecność w tym wibrującym kręgu zwanym Kansas, gdzie podnoszę głos intonując mantrę w języku Nowej Ameryki. Staję tu, by obwieścić koniec wojny, tego zabobonu przeszłości. I wypowiedzieć słowa stworzenia mej własnej epoki. Niech zadrży cały kraj, niech szlocha naród, niech parlament uchwala dla przyjemności, niech prezydent podpisuje, bo tak chce. Ustanawiam przewagą jednego głosu to prawo, nienazywalną tajemnicę w dzienniku ustaw moich zmysłów, przyjęte przez aklamację w pierwszym czytaniu, przyjęte z zadowoleniem, objawione, manifest z głębi mej myśli w natychmiastowym trybie wyobraźni, obejmuje świadomością wszystkie królestwa, sześćdziesiąt mil od Wichita, blisko Eldorado ozłoconego, w nadciągającym z mgłą chłodzie, bezludne zbrązowiałe plantacje ciągną się po horyzont w każdym kierunku. W to zimowe popołudnie, w niedzielę, dzień pański. Krystalicznie czysta woda spiętrzana w wieży we Florence na wzgórzu, postój na tankowanie i herbatę, sznur aut na tle wiadomości słanych z poboczy, do ciżby o zabetonowanej myśli, dusząca biała mgła kryje ziemię, a w nagłówku gazety z Wichita Kennedy naciska na Wietnamczyków w sprawie rokowań. Wojna przeszła. Słowa spełzające z czasopism porozkładanych w motelu, istna magia, zaklęcia języka używanego w pomroce dziejów, dziś czarny druk opinii publicznej. W wiadomościach Saigon, nagłówek, wytrzymuje ciężki ostrzał Wietkongu. Wciąż cierpią ci inni. Ostatnie podrygi niosącego ból smoka, mięśnie poszarpane przez kule, oparzone oczodoły czułego żółtoskórego chłopca w błotnistym okopie. Na tej samej stronie Marines zabili już dwieście pięćdziesiąt sześć, wzięli do niewoli trzydzieści jeden podczas dziesięciu grudniowych dni operacji Pełnia. Język, język. Rzecznik Departamentu Obrony. Język, język. Straty partyzantów wzrosły do stu tam, gdzie pierwsza dywizja kawalerii powietrznej. Język, język. Podczas operacji Białe Skrzydło niedaleko Bongson niektórzy z język, język komunistycznych język, język. Żołnierze są tak zdesperowani, że atakują mimo sześciu lub siedmiu ran postrzałowych. Język, język. Karabiny maszynowe M sześćdziesiąt. Język, język. W dolinie Ladrang na ziemi wprost roi się od pijawek i skorpionów. Wojna skończyła się już tyle godzin temu. Och, wreszcie z radia spływają niebiańskie inwokacje. Anielski Dylan śpiewa rzeszom. Twe dzieci z dnia na dzień mają cię za nic, Mario, wpadnij tu, mam czas. Jego młodzieńczy głos wygładza niekończące się burę łąki. Jego wrażliwość przeszywa fale eteru. Pokorna modlitwa na każdej częstotliwości. Język, język, a także słodkie dźwięki. Nawet ku tobie, kosmata nijakości, nawet ku tobie, Burns, rozpaczającemu. Przyszłość pędzi z piskiem opon wprost do serca Wichita. Teraz radio opłakuje klęskę głodu. Jeśli nieszczęśni wyczekują narodzin człowieka, o amerykański człowieku, z pewnością nieźle pachniesz, powiada radio. Mijając tajemnicze rodziny z migotliwych wież skupione przy blaszaku na wzgórzu, to magazyn żywności czy wojskowa fabryka lęków. Czułe miasto, o, hamburgery i stacja benzynowa Skerries, światłami karmieni ludzie i maszyny, aluminiowe roboty podstacji elektrycznej z Kansas ślą sygnały między smukłymi wieżami anten, ponad pustym boiskiem, niedzielnym świtem, do samotnego kiwaka dobywającego ropę z niewiadomego, noc i dzień, niezmiennie, i do fabrycznych płomieni oświetlających wielkie pole golfowe, gdzie zabawia się utrudzony biznesmen. Rozjazd, wyjazdy i zjazdy na wschód od Wichita, baza wojsk lotniczych McConnell nadgryza miasto. Światła wznoszą się z nad przedmieść, splendory supermarketu przy Texaco przyćmiewają lampy otulające Kellogga.
Drogocenna zieleń sygnalizacji ulicznej turkoce po przednich szybach samochodów. Unerwienie śródmieścia obnażone. Grona aut nanizane na własne reflektory, puls kierunkowskazów w spojrzeniach kierowców. Tłoczne ludzkie gniazdo, neonowe widma i brzask inicjowałby codzienny ruch w interesach, ale cóż począć? Dziś dzień pański. Światła trzech krzyży na zborze Odkupiciela płożą się na trawniku i pamięć o grzechach. I Tycło oferuje ubezpieczenia wzdłuż ulicy Hydraulicznej aż do kostnicy Gwardii Devora dla niemodnych ciał ludzkich pojazdów, których nawet z gwarancjami Tycłefa nikomu się już nie opchnie. Jesteś u siebie, podróżny, mijasz fabrykę gazetowego bełkotu przy stacji pod mostem kolejowym z Douglas do centrum Wichita, spokojnie wracając do hotelu Eaton. To tutaj Carrie Nation wypowiedziała wojnę wietnamską, wygrażając swoim paradnie rozjuszonym toporkiem alkoholom. Tutaj jej furia uruchomiła wibracje, które spustoszyły deltę Mekongu. Dumna Wichita, zadufana Wichita, pierwsza rzuć kamieniem, który zamordował mi matkę, zmarłą skutkiem komunistycznej, antykomunistycznej psychozy w psychiatryku dekadę temu, pomstującą na okablowanie płożące się w jej głowie i na widmowe głosy polityków w powietrzu deflorujące jej dziewczynkowaty charakter. Wielu innych zginęło lub oszalało w wibracji ogarniającej hydrauliczną aż do końca siedemnastej ulicy. Dość tego. Wojna skończona, choć jeszcze nie dla dusz więzionych w Czarnuchowie, wciąż usychających z pragnienia białej czułości waszych ciał, o córy i synowie Wichita. Bardzo wam dziękuję. Jeszcze raz najlepsze życzenia. Niech to przesłanie pokoju z wami zostanie. To jest dla mnie bardzo duże wyzwanie, czytanie tego poematu. On ma taki rodzaj rytmu, który trudno jest utrzymać bez znużenia, ale też z drugiej strony w którymś momencie już przestaje się trochę łapać te rzeczy, o których on tutaj mówi. I one gdzieś tam się rzeczywiście rozgałęziają. A jeszcze przy okazji no, trochę się przycinałem, bo gdzieś tam ten telefon i różni dobrzy ludzie przypominają mi, że, <laughs> że jednak mam dzisiaj te urodziny. Więc ja już może skończę, bo za chwilę się okaże, że jeszcze coś złego się stanie i będę musiał nagrywać <laughs> po raz trzeci, a tego już naprawdę nie wytrzymam. I nie dam wam prezentu z okazji moich urodzin. Także no, to chyba by było na tyle. Dzięki wielkie.